Dzień dobry. Zjechaliśmy z Autostrady Wielkopolskiej i zbliżamy się, gdzie Krzysiu?
Za 500 metrów skręć w prawo na rozwidleniu.
Na Caravans.
Na Caravan Salon.
I będziemy tam od dziś, czyli od czwartku do soboty wieczorem. Zobaczymy, jak będzie. Pragnę zauważyć, że przestało padać.
Tak. Może samochód umyjemy. Żeby mieć ładny, czysty na parę.
Może chociaż go opłuczmy, bo na pewno jest upieprzony, bo słuchajcie, lało jak wściekłe. Całą drogę do Poznania. Tutaj też chmury wiszą nad miastem, ale może chociaż się opłuczemy, bo wyglądamy strasznie. A wiecie, to Poznań, to jest czysto, schludnie. Słuchajcie, podjęliśmy decyzję, myjemy się. Dookoła są czarne chmury, <laughs> ale naprawdę mamy brudny samochód.
Kieruj się na północ. Za 200 metrów skręć w lewo.
No wstyd byłoby takim wjechać. Aha, już żeśmy przejechali.
To jest myjnia.
Czy tu jest myjnia? Dobra, słuchajcie, znaleźliśmy bramę numer 7. Puścimy tutaj tej panią, żeby sobie przeszła.
To jest brama numer 5.
Tu jest brama numer 5, a my jeszcze kawałek dalej, bo już ją widzieliśmy. Dojeżdżamy na targi. Przestało padać, samochód jest czysty. Jedziemy pomalutku, żeby go nie ubrudzić.
Skręć w prawo.
I jesteśmy coraz bliżej. Coraz bliżej. Tam już kampery stoją i się bukują. Tu przed nami pan, który nam zajechał drogę. Pozdrawiamy serdecznie. A my wjeżdżamy tutaj w kolejkę.
Za Benimarem.
Za 400 metrów skręć w prawo.
Za Benimarem.
Kieruj się na wschód. Następnie skręć w prawo.
Uważaj, bo tu jest taki ten. My za Benimarem stoimy. Ja już mam dokumenty. Krzysiek.
No i jesteśmy.
No i jesteśmy.
Dojechaliśmy.
Ciemno jest, nie pada, to najważniejsze.
Ciemno. Odebraliśmy pakiet startowy. Identyfikatory mamy w środku. Jesteśmy już zaparkowani, podłączeni. Idziemy chyba co? Ogarnąć się i zobaczyć kogoś znajomego poszukać.
I zameldowani, bo mamy już pakiet.
Zameldowani jesteśmy, mamy identyfikatory. Dzień dobry, mamy piątek.
Dzień dobry.
Zaczynamy dzień na Caravans Salon.
Po ciężkiej nocy.
Po ciężkiej nocy nie było łatwo, nie wszyscy wykazują wysoki poziom kultury osobistej i potrafią się bawić.
A bawili się do czwartej. Słuchajcie, pogoda jest niezła, bo jest ciepło i nie pada, to już jest plus.
Spało nam się poza imprezą obok super, bo było fajnie, ciepło, przyjemnie. A teraz co? Śniadanie. Bierzemy w rękę jeszcze informator targowy. Idziemy planować. Pełen.
Zaplanować trzeba dzień, tak naprawdę dzisiejszy i jutrzejszy zobaczymy, bo mamy część odczytów, na których chcemy się pojawić, chcemy kilka rzeczy na targach obejrzeć, chcemy się spotkać z różnymi ludźmi.
Koniecznie.
Musimy iść do Camel Camp, podziękować za zaproszenie.
Mamy tu kilku znajomych wirtualnych, musimy się spotkać w realu i to koniecznie. I chyba to się spełni.
Zaczynamy dzień od śniadania. No dobra, jest śniadanko, mocno na partyzanta.
To mi na głowę nie leje.
Ale przynajmniej jest cieplej, nie ma takiej wilgoci przejmującej.
Oj.
Twarożek, bajgle, kawa, banany. A siedzimy przy stoliku na sali, na której jest strefa van life i retro. Też są takie stoliki postawione. Stwierdziliśmy sobie wczoraj, że jak będzie rano chłodno, to tutaj przyjdziemy na śniadanie. Jak kawa?
Dobra, można ręce ogrzać.
My już jesteśmy po śniadaniu. Idziemy zwiedzać targi. Zaczynamy od strefy van life i retro. Magda do swojego pamiętnika, który przez cały ten sezon prowadziła, chce zebrać wlepki i wpisy.
Nad głowami? Nie, no. Szczerze, nawet jak teraz się zmieni. Ale dobra, no to przecież dla każdego coś. Znaczy była i brzydka, i piękna.
A książeczkę dostaniemy? Krzysztof? Michał, dziękujemy. Porady.
Jezu, mój pierwszy autograf w życiu.
<laughs>
Dziękuję. Słuchaj, w wannie?
Panie.
Wanie. A skąd jesteście?
Z Warszawy. Domino.
Dobrze, ja mam kostkę, wygląda jak tofi.
Powiedz, jak to smakuje. I co to jest? Bo ja już wiem.
Ja wiem, że to jest ser, ale słuchajcie, nabrałam, że to jest jakiś słony karmelek tofi bym się nabrała.
Bardzo dobrze.
Ja powiedziałem, że to jest krówka słony karmel.
Krówka słony karmel, ale przejdźmy te takie bardzo francuskie sery i to ma taki smak, jak tak na podniebieniu rośnie.
Prawda? Tak, tak. Bo to jest tak naprawdę owczy ser.
Mogę jeszcze jedną?
No pewnie, że tak, bo ty musisz sobie zapamiętać ten cały.
Mogę jeszcze jedną? Jest takie dobre, ale wiecie co? A co się pod to pije?
Wiesz co, kawę.
Kawę?
Kawę, tak, my mamy oczywiście kawę, serną Wiesz co, nie, tak naprawdę oni uwielbiają to po prostu na kawę.
Czyli to jest typowo deserowa rzecz. Na zakończenie.
To jest zwykły ser, to się normalnie kroi tak jak ser na plasterki, kupuje się w takich samych kostkach jak jest ser, tylko że to jest coś na zasadzie oscypka.
No.
To jest jedyny ser, który kupisz tylko i wyłącznie tam, czyli w Norwegii. Żadny inny kraj już nie ma tego rodzaju. To jest właśnie owczy z dodatkiem karmelu. Ponieważ oni kochają karamel i wszystko tak.
Karamel, tak? Słuchajcie, jest to wyjątkowe doświadczenie kulinarne.
Prawda? Coś innego.
Przyjedziemy.
Tych państwa to znamy. Chyba z telewizora.
W telewizji występują. Moja teściowa państwa nawet zna.
No przecież spotkaliście się.
Ale wiesz co, bo szkoda mi, nasze miasto to pierdolni. Hej, dotarliśmy na stoisko Camel Camp i to jest firma, dzięki której jesteśmy na tych targach. Dzięki tej firmie i dzięki Wam, bo Wy na Was głosowaliście. Dzięki temu, że Krzysiek nagrywa ten film, zobaczcie, co ciekawego można zrobić na targach. Nie ma lekko, tutaj jest nasz dziennik podróży.
O, fajnie.
Tu są tylko pana, co łowił ryby, jego nie konał. Tutaj nam ładnie pisać. Także
Dobra.
żebyśmy mieli tutaj też pamiątkę.
Oczywiście.
No i jak?
Za dużo. No i kochani, tu jest zestaw perfekcyjny. Mini. Mogłabym sobie paznokcie na czerwono pomalować. I uwaga, uwaga, uwaga.
Eriba Touring.
Eriba.
Myślę, że dojedziemy. Magda, a ty umiesz jeździć z przyczepą?
Nauczę się, na tej przyczepie się nauczę.
Zmieścimy się?
Tak na styk.
A weź otwórz drugie drzwi.
Żadne ani jedno. Dobra, powiedz, wiesz, no kluczyk węższy jest od naszego, tak?
Słuchajcie, jest tutaj auto, które nam chodzi od jakiegoś czasu po głowie na Ducato L2, czyli 5,5 metra. Jak łazienka?
Maleńka, ale taka wystarczająca, bo jest kibelek.
Ale zmieściłbym się?
Myślę, że tak.
Łóżko jest wygodne. Mi się tu podoba. Idę jeszcze...
Zostajesz?
Zostaję. I cena jest dobra.
Cena jest super.
Idę zobaczyć jeszcze łazienkę. Zupełnie spokojnie. Słuchajcie, tu w łazience jest, bym porównał do łazienki w pociągu. Na pewno jest czyściej. Ale przy założeniu, że tutaj awaryjnie chcemy skorzystać z toalety, z prysznica to bardzo awaryjnie, to ten układ myślę, że jest ok. Słuchaj, mamy Forda 5,5 metra, czyli kolejne auto w interesującym nas segmencie. Zdejmuję buty i wbijam na łóżko. Coraz bardziej zaczynam wierzyć w to, że 5,5 metra to jest mój rozmiar. Idę do łazienki jeszcze wejść zobaczyć.
To jest śmieszne.
I?
Tak.
Ale udało się?
Da się usiąść zupełnie wygodnie. Jest rzeczywiście mniejsza chyba troszeczkę łazienka niż w tym Fiacie, co przed chwilą oglądaliśmy.
Łazienka. Mhm.
Ale da się skorzystać, znaczy oczywiście nie korzystałem. Da się wziąć też prysznic. Tak od biedy można by się tu oplatać. Na pewno mając fajny kemping wolałbym iść pod normalny prysznic, ale w sytuacji awaryjnej, tak jak dzisiaj tutaj stoimy, no to są te kontenery, ale można by też spokojnie wziąć prysznic w kamperze.
Bezpieczeństwa w podróży kamperem przez świat.
Jak na początku chcieliśmy
Dziękujemy serdecznie i witamy, że jeśli mieli jakieś pytania, to prosimy je zadawać oczywiście po wystąpieniu. W momencie czegokolwiek, ono i tak nie działa, bo macie papier, który...
Mamy zwiedzony pierwszy pawilon targów. Która jest godzina?
15? 14:37. Wyszliśmy o 10.
Bierzemy się coś zjeść i tak naprawdę mamy dwie opcje.
Toperze mamy.
Albo myślimy o większym busie, albo pojawia się coraz więcej pomysłów i koncepcji na upgrade naszego kamperka. W sensie wymiany zabudowy. Ktoś chce kupić zabudowę?
Camperbox będzie do sprzedania. Porządny.
Porządny camperbox z ławką skróconą, lodówką, powerboxem, szafką na kuchenkę, cały komplet.
Osoby zainteresowane, komentarz pod filmem.
Podobno ludziom się podoba, jak w każdym odcinku coś jemy. Taki mieliśmy feedback. W związku z tym...
I gotujemy, i gotujemy.
I gotujemy. W związku z tym dzisiaj nie tyle gotujemy, co odgrzewamy, ale przyszła pora obiadu, nie korzystamy z tutejszej gastronomii. Przywieźliśmy swoje i co mamy? Kopytka.
Kopytka strogonowa, surówkę z buraczków i czerwone winko.
Wygląda dobrze, pachnieć już zaczyna.
Słucham?
Wygląda dobrze i zaczyna pachnieć.
Tak ma być.
Do tego proste wino bardzo będzie pasowało. My lubimy proste i szorstkie wina.
To primitivo jest, to nie jest takie proste.
Dobra.
Cieszę się.
Domowy obiad na wyjeździe. Nic lepszego nie ma.
Właściwie chyba ostatni taki domowy obiad na wyjeździe w tym sezonie.
No jeszcze jutro. Ale jutro będzie łatwiej, bo jutro na obiad jest dokładnie to samo. Żeby nie kombinować. Także jeśli dzisiaj smakuje, to jutro będzie równie pyszny obiad.
Chyba że pójdziemy na miasto na pyry. Bo jesteśmy jednak w Poznaniu. Będzie dobrze.
Tak, porozmawiamy o budowaniu vana, to jest temat rzeka, zaraz się przekonamy. Mamy znakomitych gości, każdy z nich ma jakieś doświadczenie większe lub mniejsze.
No i przychodzi ci taki dzień, że widzisz, siedzisz sobie gdzieś tam przy jakiejś plaży, ale przychodzi dzień deszczowy. W kombiaku, no nie wiem, każdy, kto jeździł, próbował. Przy takim dniu to za bardzo nie masz za bardzo co robić więcej. No i tak patrzysz na tych, co mają te vany na przykład i myślisz, okej, chyba też sobie takiego zrobię, nie? No i kiedyś przyszedł taki dzień, że uznaliśmy, że dobra, no to zrobimy, no to zrobiliśmy, nie?
Zawitaliśmy do strefy off-road i tutaj głównie zabudowy na pick-upy, mikroprzyczepki, przyczepki offroadowe i namioty dachowe. Zestaw małego mechanika tutaj. Zabudowa serwisowa chyba. O, to jest nasza ulubiona firma. Słuchajcie, nasza ulubiona firma. Mamy lodówkę Yeti Cool od kilku lat. Jest super, polecamy. Idziemy zobaczyć, co nowego mają w ofercie. Bardzo fajne stoiska, kolejne modele lodówek. Mamy już pomysł, jaka będzie nasza następna lodówka w kolejnej zabudowie. Jeśli będziemy zmieniać zabudowę, mamy wybrany model lodówki Jolko. Nowy model krzesła, tak zwane reżyserskie. I jak?
Bo nie jest takie udeptane jak te nasze.
Dobre, nasze mają po 6 czy 7 lat te krzesła.
Tutaj mamy sektor z kamperami, które nawet gdybyśmy mieli kasę zakładając, to byśmy nie kupili, bo byśmy nie umieli tym jeździć i nie mamy prawa jazdy. Trzeci dzień targów Caravans Salon w Poznaniu. Pogoda nadal <laughs> beznadziejna, jest sobota. My niestety nie zostajemy do końca. Dzisiaj po południu pewnie się zbierzemy. Siadamy do śniadania. Bułeczki z twarożkiem i gruszka. Kawa. Takie śniadanie na szybko. Siedzimy znowu w pawilonie czwartym, czyli tutaj, gdzie strefa vanlife i retro. Chowamy się przed deszczem. Dobra, i jakie Magda plany na dzisiaj?
Jemy śniadanie, ja robię makijaż, bo nic nie widzę, jak nie mam pomalowanych rzęs. Idziemy na 11, na 12, na pewno na wykłady.
Maroko,
Będzie Maroko.
a potem kapitan przyczepa o prądzie.
Jak nie spalić kampera, to mnie bardzo interesuje. Słuchajcie, to jest wykład mojego życia, pozdrawiam. A potem idziemy szukać gadżetów. Może coś kupimy nowego do kamperka, jakieś kubki, no nie zobaczymy. Było dużo fajnych rzeczy, ale już tutaj późno i było pozamykane.
Czyli na szybko jeszcze przejdziemy przez pawilony, których żeśmy dokładnie nie oglądali.
I zatrzymamy się tam, gdzie możemy kupić coś na bieżąco. I co? I będziemy pomału się zbierać, żeby być o jakiejś ludzkiej porze w Warszawie, bo ja jutro do pracy. Życie.
Zaczynamy trzeci dzień na targach.
Targujemy dalej.
Brawa, proszę Państwa. Maciej, tripiarze. No i Kasia, podróżowanie. No ale dobrze, zaczynamy od pytań. Jak zorganizować wyjazd do Maroko? Formalności, ile to kosztuje, jak obowiązują nas warunki wjazdu do tego kraju? Którędy jest najtaniej, a którędy najszybciej? To pytanie do wszystkich, może zaczniemy od Kasi.
Pewnie. Do Maroka można się wybrać na maksymalnie 3 miesiące, 90 dni. Na tyle pozwala nam wiza turystyczna, którą dostaje się na wjeździe. Nic nie trzeba załatwiać, niczego nie trzeba przygotowywać. Jedyne, co musimy zabrać, to ważny paszport przez cały okres naszego pobytu oraz jeśli jedziemy kamperem, to musimy zabrać oczywiście dokumenty do samochodu, dowód rejestracyjny.
Zauważcie, że nie mówię przełączania. Dzięki YouTube'owi nauczyłem się, że się mówi przełączania ekranów.
Dokładnie, to jest najważniejsza postać dzisiaj. Tak, ten slajd pierwszy jest tylko i wyłącznie takim dowcipem. Dawaj, Piotrek, do przodu.
Piotrek, musisz być czujny przede wszystkim dzisiaj, tak?
Musisz być twardy.
Wszystko zależy od ciebie. Oni wszyscy patrzą na ciebie. Dokładnie. Dobrze, teraz tak. Na czym polega dzisiejszy nasz wykład, jak prezentacja, cokolwiek? Będę wam pokazywał dzisiaj to wszystko, co sam powyrzucałem, powycinałem z kamperów, którymi wy do mnie przyjeżdżacie, tak? Czyli często jak sami się bierzecie za elektrykę, to macie jakieś tam pomysły, które niosą jakieś tam konsekwencje i ja to sobie pstrykam, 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 wycinam, mam tutaj w tej skrzyneczce też, będziecie mogli sobie to potem obejrzeć, trochę wam pokażę, albo możecie też potem podejść do nas tam, to na miejscu sobie pooglądacie te wszystkie rzeczy powycinane.
Dobra, ja mam straszną ochotę sobie coś kupić. Krzysiek poszedł oglądać Benimary, a ja w tym czasie może coś na wyposażenie kamperka.
Co byśmy tu trzymali?
Hulajki.
Elektryczne. Albo dwuosobowy skuter elektryczny.
Jest to możliwe.
Kończymy Caravan Salon w Poznaniu. Byliśmy pierwszy raz na takich targach przez dłuższy czas. No niestety jutro trzeba iść do pracy, także zawijamy się dzień wcześniej. Pogoda jest taka jak widać. Na zewnątrz pada.
Poznań nas pogodowo nie rozpieszczał, szkoda. Targi super, fajne, dużo inspiracji. Więc czas do roboty, żeby te inspiracje zarobić.
Ważne jest to, że spotkaliśmy przyjaciół, których już znamy, poznaliśmy nowych ludzi, zawarliśmy nowe znajomości. Z wieloma osobami udało się spotkać osobiście, pogadać. Pod tym względem mega przeżycie. Chyba tak najbardziej się cieszę z tych kontaktów, przyjaźni, znajomości, które udało się nawiązać. No i oczywiście to obejrzenie niesamowitej oferty kamperów, na które nas nie stać i długo jeszcze nie będzie stać.
Ale życie przed nami, podróż przed nami, także będzie fajnie. Zobaczcie, co się będzie u nas dalej działo. Do zobaczenia!